Cześć! Już tylko do 31 grudnia 2024 roku możesz kupić certyfikowane szkolenie pierwsze na świecie z Google Search Console oraz z technicznego SEO. Dowiesz się, jak naprawdę działa Googlebot, co krauluje, co indeksuje i dlaczego, i jak rozwiązywać wszystkie problemy z wykorzystaniem tego darmowego narzędzia. Oprócz samych filmów, którego materiału jest ponad 10 godzin, dostaniesz dostęp do grupy, gdzie publikuję testy, wyniki testów, podpowiedzi, których nie publikuję nawet na LinkedInie ani na Facebooku, w internecie. Serdecznie Cię zapraszam, ponieważ zostało już niewiele czasu do końca roku. Obniżam cenę tego szkolenia o 50% na 685 zł netto. Jeszcze raz Was serdecznie zapraszam. Link do szkolenia będzie znajdować się po prawej stronie, na dole, na górze, bez względu, w zależności od tego, jakie to będzie medium społecznościowe. I mam nadzieję do zobaczenia na szkoleniu. Pozdrawiam Cię serdecznie, cześć.